Myślę, że w imieniu wszystkich Państwa mogę przywitać pana marszałka Rafała Jurkowlańca oraz pana doktora Macieja Za, Z, Za, Zateja.
Zateja.
Witam burmistrzów, księży, dyrektorów, radnych, dyrektorki i wszystkich obecnych. I myślę, że spotkaliśmy się tutaj z panem marszałkiem i nie będę przeciągał długimi powitaniami.
Szanowni Państwo, witam. Przede wszystkim bardzo serdecznie dziękuję Panu staroście za, za gościnę. Jesteśmy w trakcie konsultacji społecznych naszego nowego regionalnego programu operacyjnego. Ten dokument to jest jedno z narzędzi realizacji strategii naszego województwa. Kilka miesięcy temu dyskutowaliśmy o naszej nowej strategii. Dzisiaj pokazujemy, jakim narzędziem będziemy chcieli ją wdrażać. Mówię o tym, że jest to jedno z narzędzi, ponieważ równolegle do regionalnego programu operacyjnego będziemy także mieli możliwość korzystania z pieniędzy unijnych, które są zarządzane z poziomu krajowego. To są te duże programy, z których realizuje się na przykład inwestycje drogowe, autostradowe czy też kolejowe. Ale strategię realizujemy także dzięki pieniądzom budżetowym i to z poziomu gminy, powiatu, województwa czy też rządu. Szanowni Państwo, ja proponuję, żebyśmy przyjęli następujący porządek naszego spotkania. Najpierw po moim krótkim wstępie pan dyrektor Maciej Zatej przedstawi szczegółowo założenia Regionalnego Programu Operacyjnego. Tutaj ostrzegam, bo jest dwudziesta któraś już konsultacja, którą odbywamy, że ta prezentacja trwa mniej więcej pół godziny. Ona jest dosyć szczegółowa, ale warto się wsłuchać, bo tam jest kilka naprawdę bardzo ważnych informacji. I po tej części prezentacyjnej zaprosimy Państwa do dyskusji. Chcielibyśmy, żebyście mogli nam zadawać pytania. My chętnie na każde pytanie odpowiemy. Jeżeli będą uwagi dotyczące zawartości tego dokumentu, również prosimy o te uwagi. No i to właściwie cały plan naszego spotkania, które według naszej praktyki trwa około półtorej godziny jako całość. Szanowni Państwo, krótko o faktach. Mamy dwa miliardy dwieście pięćdziesiąt milionów euro. Mamy projekt Regionalnego Programu Operacyjnego, który lada miesiąc stanie się obowiązującym dokumentem. Czekamy na zakończenie konsultacji, potem negocjacje z rządem, negocjacje z Komisją Europejską w Brukseli i dokument wejdzie w życie. Jesteśmy na etapie przygotowywania listy indykatywnej najważniejszych projektów, które wejdą do naszego Regionalnego Programu Operacyjnego.
I to myślę, że tyle tytułem wstępu, żeby nie przedłużać. Panie dyrektorze, proszę o szczegóły i potem będziemy dyskutować.
Dziękuję uprzejmie, Panie Marszałku, dziękuję bardzo Panie Starosto za, za umożliwienie nam przeprowadzenia tych konsultacji tutaj w starostwie. Czy ja jestem słyszalnym, czy mam mówić do mikrofonu? Teraz do mikrofonu, teraz będę słyszalnym? Tak. Po, pozwólcie Państwo, że będę referował siedząc, ze względu na obsługę tego urządzenia stojącego przede mną. Proszę Państwa, Regionalny Program Operacyjny dla Województwa Dolnośląskiego na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego musi bazować na wytycznych, które zostały przygotowane przez Parlament Europejski i Komisję Europejską. Jak powiedział Pan Marszałek, to jest tylko jeden z instrumentów realizacji polityki rozwoju, polityki rozwoju, która została określona zapisami strategii rozwoju województwa dolnośląskiego. Strategia została przyjęta w dniu dwudziestego ósmego lutego bieżącego roku i pokazuje cały wachlarz różnych problemów oraz wyzwań, jakie stoją przed województwem dolnośląskim. Pokazuje także cele, które chcemy osiągać. Te cele, które postawiliśmy sobie, bazując na analizie specyfiki województwa dolnośląskiego, naszych barier i potencjałów, będą mogły być w jakimś stopniu osiągnięte poprzez Regionalny Program Operacyjny. Ale na pewno, to wiemy już dzisiaj, nie wszystkie nasze potencjały będą mogły być wykorzystane, ponieważ cele tematyczne określone przez Komisję Europejską i Parlament Europejski odwołują się do ogólnych europejskich celów wskazanych w strategii Europa dwa tysiące dwadzieścia. A zatem nie ma takiej możliwości, aby wszystkie zagadnienia, o których my mówimy na Dolnym Śląsku, były możliwe do sfinansowania ze środków pochodzących z Unii Europejskiej. Innymi słowy mówiąc, pieniądze, które dostajemy z Unii Europejskiej, są już znaczone. One mają już kopertę, czy są w kopercie zaadresowanej na konkretne cele. Proszę zwrócić uwagę na tych jedenaście celów tematycznych, które w tej chwili są na tablicy. Pierwsze cztery cele to te, które są szczególnie ważne i na które zgodnie z zapisami dokumentów unijnych powinniśmy w wyjątkowy sposób się koncentrować. To wspieranie badań naukowych i rozwoju technologicznego, także innowacji, to także zwiększenie dostępności i stopnia wykorzystania technologii informacyjno-komunikacyjnych, podnoszenie konkurencyjności funkcjonowania małych, średnich, mikroprzedsiębiorstw oraz wspieranie gospodarki niskoemisyjnej. Te cztery cele są przede wszystkim wspierane na poziomie Unii Europejskiej. Pozostałe oczywiście są nie mniej ważne, ale na tych czterech będzie koncentracja. Nie ma, jak Państwo widzicie, wśród tych tematów hasła, które by odwoływało się do rozwoju turystyki, która była mocno akcentowana w strategii rozwoju województwa dolnośląskiego. Nie ma także hasła, które byłoby w specjalny sposób manifestowane, a reprezentowało sferę kultury. Również transport nie jest wśród tych pierwszych czterech elementów.
To wynika z polityki ogólnounijnej i na nasze specyficzne cele musimy także poszukiwać źródeł, które pozwolą nam na realizację zadań i działań komplementarnych do tych przewidzianych do realizacji z wykorzystaniem Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego i Europejskiego Funduszu Społecznego. Szanowni Państwo, poza Regionalnym Programem Operacyjnym na terytorium województwa dolnośląskiego będą realizowane także inne programy operacyjne, które są przygotowywane na poziomie krajowym. O nich w drugiej części prezentacji pod koniec także powiem. W obecnej edycji na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego Regionalny Program Operacyjny będzie bazował z dwóch źródeł. Będzie, będzie czerpał środki z dwóch źródeł, z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego i Europejskiego Funduszu Społecznego. Dziesięć osi priorytetowych, które zaraz będziemy poznawać. Te, tych dziesięć części jest właśnie zbudowana na bazie Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego, a część będzie przeznaczona na tak zwane projekty miękkie, bazujące głównie na Europejskim Funduszu Społecznym. Jest to pewna odmiana w stosunku do ty-, tego programu, który był i który jest jeszcze realizowany z perspektywy dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego. Otóż y, y, myśmy mieli na, po-, na poziomie regionu program operacyjny Kapitał Ludzki, będący pewnym komponentem, dzień dobry, będący komponentem regionalnym programu operacyjnego krajowego. W tej edycji te środki finansowe przeznaczone na miękkie działania zostały wtłoczone w jeden program. Stąd też nasz program jest dwufunduszowy i wydaje się, że będzie to dobre rozwiązanie dla uzyskania komplementarności zadań pomiędzy tymi inwestycjami, a więc twardymi działaniami i miękkimi, wypełniającymi tą powstającą na przykład infrastrukturę na poziomie regionalnym. Szanowni Państwo, teraz prześledzimy po kolei te osie priorytetowe. Zaczynamy od osi finansowanych z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego, a więc część pierwsza, oś pier-, pierwsza, przedsiębiorstwa, innowacje. W każdej z osi priorytetowych są priorytety inwestycyjne, które doszczegóławiają, na co te środki finansowe mają być przeznaczone. A więc w osi pierwszej priorytet inwestycyjny wzmacnianie potencjału badawczo-rozwojowego jednostek naukowych. Tutaj przede wszystkim będą mogły być dofinansowywane projekty związane z realizacją czy z rozwojem infrastruktury badawczej i to tej, które, która jest, która będzie powstawała w jednostkach naukowych. Możliwe także będzie tworzenie i rozwój instytucji popularyzujących naukę i innowacje wśród mieszkańców regionu, a więc tak zwany na przykład projekt Kopernik, czy, czy instytucja, która będzie promowała naukę, to także jest możliwe. Kolejny priorytet inwestycyjny, innowacyjne przedsiębiorstwa. Tutaj jest to priorytet przede wszystkim adresowany do przedsiębiorców, w myśl tej zasady, że wzmacniać mamy przede wszystkim przedsiębiorców, przedsiębiorstwa jako bazę podatkową, jako bazę, która Zgodnie z zapisami strategii rozwoju województwa dolnośląskiego służyć będzie wytworzeniu naszej siły, bo nie mamy bazować tylko na dotacjach, ale na tym, co sami wypracujemy. Mamy dążyć w kierunku samodzielności, a więc to akuratnie ukierunkowanie środków przez Komisję Europejską na wzmacnianie sektora przedsiębiorstwa czy, czy przedsiębiorczości w ogóle, to jest jak najbardziej zbieżne z podejściem samorządu województwa dolnośląskiego. W związku z tym tą przedsiębiorczość chcemy wspierać, innowacyjną przedsiębiorczość, która będzie wyposażona w badania, w otoczenie badawczo-rozwojowe. A więc wspieramy prace badawczo-rozwojowe w przedsiębiorstwach, rozwój zaplecza badawczo-rozwojowego, wdrożenie wyników badań i technologii. I z tym mamy też problem, bo okazuje się, że mamy bardzo dużo ciekawych rozwiązań w postaci patentu czy nowego pomysłu, ale teraz problem jest z wdrożeniem, a więc na to wdrożenie musimy też położyć bardzo wysoki akcent, bardzo znaczący akcent, żeby to wdrożenie uskuteczniać. To z konsultacji prowadzonych społecznych tych właśnie wynika, że powinniśmy te elementy mocniej na to, na to przywiązać do tego więcej wagi. No i także profesjonalne usługi proinnowacyjne i takie, które są świadczone przez instytuc-, instytucje otoczenia biznesu dla przemysłu, dla przedsiębiorstw. Rozwój przedsiębiorczości, osobny priorytet inwestycyjny, kolejny, który umożliwi tworzenie i wspomaganie rozwoju inkubatorów przedsiębiorczości, w tym także inkubatorów akademickich, tworzenie nowej infrastruktury inwestycyjnej lub rewitalizacja istniejącej w celu dostosowania do nowych funkcji gospodarczych. W tym miejscu przede wszystkim zaznaczamy konieczność tej takiej rewitalizacji infrastruktury, ale rewitalizacji funkcjonalnej, w tym zbrojenie terenu, rekultywacja gór, gruntów, modernizacja dróg, ale już na terenie przeznaczonym konkretnie pod inwestycje. Także przewiduje się wsparcie inwestycyjne dla nowo powstających firm, start-upów, które będą mogły być wspomagane w, w tej fazie rozruchu oraz w fazie komercjalizacji wiedzy. Proszę Państwa, kolejny priorytet inwestycyjny to internacjonalizacja przedsiębiorstw. Nie może być mowy o nowoczesnej gospodarce, o, o atrak-, o atrakcyjności naszych przedsiębiorstw i rozwoju tych przedsiębiorstw, jeżeli one nie będą graczami na rynku międzynarodowym, jeżeli nie będą miały tej zawiązanej ściśle współpracy ze sobą, z-, również z międzynarodowymi firmami czy, czy korporacjami. To wzmacnianie współpracy gospodarczej o charakterze ponadgranicznym jest w związku z tym też takim działaniem, które będzie mogło być finansowane czy współfinansowane z wykorzystaniem Regionalnego Programu Operacyjnego. Tutaj myślimy także o możliwości dofinansowania wszelkich wizyt studyjnych, udziału w międzynarodowych targach, ta-, targach i wystawach, a także mogą być finansowane działania wzmacniające promocję czy w ogóle promujące przedsiębiorstwa na rynkach międzynarodowych.
Kolejny priorytet inwestycyjny to rozwój produktów i usług w małych i średnich przedsiębiorstwach. Te małe i średnie przedsiębiorstwa będą mogły uzyskać w związku z tym wsparcie dotyczące wprowadzania na rynek nowych zupełnie produktów lub usług. W tym miejscu także akcentujemy usług turystycznych, ponieważ, jak powiedziałem na początku, turystyka nigdzie mocno nie występuje w celach tematycznych, ale jeżeli turystyka będzie występowała jako efekt funkcjonowania przedsiębiorstwa w postaci usługi turystycznej, to da się to wtedy uzasadnić, a zatem możemy też wspierać pewne cele i realizować cele określone w strategii rozwoju województwa. A więc, ale nie tylko oczywiście usługi turystyczne. Myślimy tutaj o całej palecie szerokiej usług innowacyjnych, innowacyjnych produktów także, które firmy będą wprowadzać na, na rynek. To jest jedna rzecz, natomiast z drugiej strony też kanały dystrybucji mogą być wspierane, w tym kanały oparte na technologiach informacyjno-komunikacyjnych i w ogóle produkty związane z technologiami informacyjno-komunikacyjnymi w przedsiębiorstwach, w małych, mikro, średnich przedsiębiorstwach. To zadanie do, możliwe do sfinansowania w ramach rozwoju produktów i usług w M Ś P. Szanowni Państwo, tutaj właśnie jest to miejsce, zwracam uwagę, gdzie przedsiębiorstwa mogą korzystać z technologii informacyjno-komunikacyjnych i gdzie mogą rozwijać te nowe technologie dla swoich własnych potrzeb. Natomiast w kolejnej osi priorytetowej, a więc takim kolejnym worku tematycznym, znalazły się zadania związane z technologiami informacyjno-komunikacyjnymi, ale adresowanymi do poziomu publicznego. Tutaj mamy priorytet inwestycyjny e-usługi publiczne. I w ramach tego, tego priorytetu inwestycyjnego będzie możliwe wprowadzanie oraz rozwijanie przeróżnych usług publicznych związanych z edukacją, ze, z kulturą, z turystyką właśnie, kolejny, kolejny wykryk, aby na przykład informację turystyczną zrobić jako element systemu informacji dla publiczności, dla społeczeństwa. Tutaj także zadania związane z bezpieczeństwem, a także systemy informacji przestrzennej. To wszystko w wydaniu elektronicznym będzie mogło być przygotowane pod warunkiem wykorzystania środków unijnych z, zawartych w tym priorytecie. Będzie także możliwe digitalizowanie zasobów, ale przeróżnych zasobów, także zasobów katastralnych, ale zasobów naukowych, kulturalnych, edukacyjnych. Jeżeli sfera publiczna takimi dysponuje, może wystartować w konkursie i pozyskać na to środki. Dodatkowo zadaniem komplementarnym do tego będzie budowanie kompetencji cyfrowych uczniów, aby ta, to, społecz-, ta, to społeczeństwo w przyszłości także odpowiednio mogło z tych zasobów korzystać, a także je rozwijać na przyszłość. Proszę Państwa, oś priorytetowa trzecia to gospodarka niskoemisyjna. Jest to trzecia z osi, która wpisuje się do tych najważniejszych czterech celów tematycznych. Gospodarka niskoemisyjna to zadanie niezwykle ważne z punktu widzenia Unii, Komisji Europejskiej. W ramach tego Zadania w ramach tej osi priorytetowej mamy priorytety inwestycyjne dotyczące produkcji i dystrybucji energii ze źródeł, źródeł odnawialnych. W tym miejscu będzie możliwe wsparcie dla budowy oraz modernizacji lub zakupu konkretnych urządzeń, konkretnych instalacji służących wytwarzaniu energii pochodzących z odnawialnych źródeł, na przykład ze spadku wody, czy z energii słonecznej, czy z energii wiatru, geotermii, biomasy, biogazu, et cetera. Kolejny priorytet inwestycyjny to efektywność energetyczna i użycie odnawialnych źródeł energii w przedsiębiorstwach. To jest znów priorytet adresowany szczególnie do producentów, do małych i średnich przedsiębiorstw, do podmiotów gospodarujących, które mogą wykorzystywać te odnawialne źródła energii w swoich obiektach, mogą modernizować także swoje obiekty pod względem energetycznym i wykorzystywać do tego celu źródła energii, te odnawialne źródła energii. Kolejny priorytet inwestycyjny to efektywność energetyczna w budynkach publicznych i sektorze mieszkaniowym. W poprzednim mieliśmy specjalny adres dla przedsiębiorców. Tutaj jest ten adres wyraźnie zaznaczony, to są, to jest ta sfera publiczna. Możemy w tym miejscu przeprowadzać kompleksowe inwestycje podnoszące efektywność energetyczną części wspólnych wielorodzinnych budynków mieszkaniowych oraz budynków użyteczności publicznych. W ramach tego priorytetu będzie także możliwa modernizacja systemów grzewczych wraz z wymianą i podłączeniem do źródła ciepła. Więc trochę analogicznie jak, jak w poprzednim priorytecie inwestycyjnym, tyle że głównym odbiorcą środków w ramach tego priorytetu inwestycyjnego jest sfera publiczna. Tutaj, Szanowni Państwo, podpa-, podpowiadam, jest także pewien element dotyczący rewitalizacji, bo przecież podnoszenie tej efektywności energetycznej budynku wiąże się z poprawą izolacyjności czy termiki budynku, a zatem w konsekwencji może to też doprowadzić do zmiany wizerunku budynku, a, a to świadczy też w pewnej części o przeprowadzonej rewitalizacji, chociaż już w tym miejscu zaznaczę, że rewitalizacja w obecnym okresie programowania będzie definiowana inaczej niż do tej pory to było rozumiane. Dzisiaj nie jest kluczem estetyka i wizerunek, dzisiaj kluczem jest zmiana funkcji, ale o tym też szczegółowiej już przy właściwym priorytecie inwestycyjnym. Proszę Państwa, kolejny priorytet inwestycyjny to wdrażanie strategii niskoemisyjnych i tu trzeba zaznaczyć, że pozyskanie środków finansowych będzie zależne od przygotowania i posiadania planów gospodarki niskoemisyjnej, które to plany gospodarki niskoemisyjnej muszą być przygotowane i gotowe w momencie aplikowania o środki. A więc składając wniosek o, na dofinansowanie jakichś zadań do konkursu, taki plan gospodarki niskoemisyjnej musi być gotowy i w dodatku wskazywać daną inwestycję za zasadną. Jakie to będą inwestycje możliwe? No wszystkie takie, które związane są z, z mobilnością w mieście, które będą podnosiły Taką, taki transport publiczny promowały de facto oraz systemy park and ride czy bike and ride, zintegrowane centra przesiadkowe i w tym także ścieżki rowerowe. Ścieżki rowerowe, które będą uzupełnieniem systemu transportowego, przy czym zawsze można to też szerzej trochę zinterpretować jako ścieżki rowerowe wychodzące poza granice miasta, a więc mogą one także być po części wykorzystywane jako system turystyczny. Proszę Państwa, w ramach tego priorytetu możliwe do realizacji będą również publiczne inwestycje w zakresie budownictwa pasywnego w budynkach użyteczności publicznej. Jeszcze raz to powtórzę, może innymi słowami. Nie chcemy tylko rewitalizować, w sensie modernizować stare, czy pielęgnować i dodawać blichtru już budynkom wykorzystanym, czy zmieniać funkcję tych budynków. Ważne jest też także wykorzystanie czy stworzenie nowych zupełnie wartości, nowych inwestycji z wykorzystaniem najnowszych technologii. Te najnowsze technologie muszą też znaleźć swoje wykorzystanie, w związku z tym chcemy to umożliwić, ale warunek jest taki, że inwestorem będzie sfera publiczna, a końcowy efekt będzie polegał na tym, że powstanie budynek, który będzie służył szerszej publiczności, a więc budynek użyteczności publicznej. Wówczas, jeżeli takie warunki będą spełnione, możemy wykorzystywać nowe technologie energooszczędne oraz budownictwo pasywne, tworzyć nowe zupełnie technologie, zaangażować, wykorzystywać do inwestycji. Kolejny i ostatni priorytet inwestycyjny w ramach tej, tej osi priorytetowej to wysokosprawna kogeneracja. W tym wypadku wspierane będą przedsięwzięcia dotyczące budowy lub przebudowy jednostek wytwarzania energii elektrycznej i ciepła wysokosprawnej kogeneracji. Proszę Państwa, te trzy osie priorytetowe, które w tej chwili omówiliśmy, to są jednocześnie odpowiedniki czterech celów tematycznych określonych przez Komisję Europejską i Parlament Europejski jako wiodące w nowym okresie programowania na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego. Na te cele będzie najwięcej środków finansowych przeznaczanych w całej Europie, rozpatrując to globalnie. Oś priorytetowa czwarta to środowisko i zasoby. Mamy tutaj trzy priorytety inwestycyjne. Pierwszy związany z gospodarką odpadami. Wszelkie działania dotyczące selektywnego, selektywnej zbiórki odpadów, a także składowania odpadów, unieszkodliwiania tych odpadów, wdrożenie różnych systemów i technologii odzysku oraz recyklingu odpadów. To są działania możliwe do sfinansowania. Także przedsięwzięcia dotyczące instalacji przetwarzania odpadów, jako uzupełnienie tego, co w pierwszym punkcie referowałem. Niezwykle ważne jest także rekultywowanie terenów składowisk i odpadów oraz likwidacja dzikich wysypisk, które w międzyczasie nam powstały. Będą także środki finansowe przeznaczone na unieszkodliwianie różnych szkodliwych substancji, między innymi azbestu W, na naszym terytorium województwa. Jest także element uzupełniający dotyczący edukacji ekologicznej i kształtowania pewnych postaw związanych właśnie z odpowiedzialnością za naszą przestrzeń i właściwe postępowanie z odpadami. Ten system selektywnych zbiórek odpadów będzie funkcjonował tylko wtedy, jeżeli do tego systemu będą przyuczeni, czy może zaangażowani w ten system będą wszyscy obywatele. A zatem ten element uzupełniający jest tutaj niezwykle potrzebny jako proces edukacyjny, trwały. Priorytet inwestycyjny gospodarka wodno-ściekowa, kolejny priorytet w tej osi priorytetowej. Mamy tutaj przede wszystkim możliwość budowy lub rozbudowy zbiorczych systemów odprowadzania i oczyszczania ścieków komunalnych, przy czym w aglomeracjach do dziesięciu, w aglomeracjach ściekowych do dziesięciu tysięcy, tysięcy liczby e, mieszkańców. W przypadku, jeżeli aglomeracja ściekowa przewyższa dziesięć tysięcy mieszkańców, wówczas taka